Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Złap i Nakarm Brainrot i, i ogólnie dzisiaj będziemy tą grę testować, bo jak wiecie, ostatnio są mega popularne te Brainroty, nie? I ja bym chciał, trochę już sobie tutaj porobiłem, nie? Musimy nakarmić te Brainroty, no to trzeba im dać, czekaj, umieścić postać. Nie, o, dobra. To jest jakoś inaczej wygląda. Nieważne, marchewa jest, może mu dam. Dobra. E, ogólnie tu mamy za odblokuj za dwa. Gdzie mi za Robux? Co to jest? Ponieś owoce, ponieś, ponieś, ponieś. Jaką ja mam dużą kukurydzę. To oni nie chcą jeść. Batko jedyna, balerina cappuccino. Dobra. Mm, ile mamy koł u, pieniędzy? sto dwadzieścia siedem, nie? Ty, on jest fajny. Ale go będzie ciężko w ciul, nie? No mówiłem go, on będzie ciężki w ciul. Ten! Cappuccino Assassino nie będzie z, za ciężki za bardzo. No nie, no co oni robią? A jak ja mogę być le lepszy, czy lepszy brainoty brać? Ja nie wiem. O, wyrównana będzie walka. Nie, ja trochę dobijam go, ja trochę go dobijam. Sorry, że słyszycie głośno to klikanie myszy, ale muszę tu klikać tyle. No co to jest, nie? No nie, no jeszcze poddaję, nie. Bo to jest bezsensowne. To jest bezsensowne. Ja pieprzę. I popatrz, jak ja mam wziąć jakiegoś pieprzonego brainota, jak tu jesteśmy tak słabi, nie? Okej. To oczywiście za Robuxy, no przecież. Gdzie ja jestem? To są moje. Zbierzemy, ogólnie jesteśmy. Niech oni wszyscy jedzą. Może więcej. Okej. Okay. Dobra, biorę siedemnaście koła. Ja nie mogę, nie? A tu jest jakiś seller. A sprzedaj postać, a to nie. To ja nie chcę. Yy, mam pomidorki, ale to nieważne. I co, jak mam więcej pieniędzy, ja mogę wziąć na przykład Tripi Tropa? Pokaż. Czy go złapię? Nie, no nie mogę, no o co chodzi? O, to jest ten, co my walczyliśmy z nim ostatnio. Dobra, idziemy z nim. Nie, ja nie wiem, o co chodzi w tej gierce. No patrz, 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 patrz. No i to samo jest co z nim, nie? Dalej jest to samo, nie? Dobra, niech mnie pokona. Widzowie, to jest tragedia. W tej grze się nic nie da zrobić. Bo ich się nie da zabić. Nie mogę mu nic ukraść. Rzadkie owoce tylko mogę mu ukraść, ale to za Robuxy oczywiście. No co ty myślałeś? Skąd oni mają takie rzeczy? A czekaj, gdzie jest moja baza? Dobra, normalnie patrz, nie? Normalnie patrz, nie? Trzeba znaleźć jakiego, jakieś gówno, które będzie tragiczne. No gdzie ja mam te owoce? No. Pyk. No jedz! I ten drugi też ma jeść. Czekaj. Gdzie on jest? Dobra, tu jest. Jej! Jedz!
Żryj to żryj. Biorę pieniądze. A co za te pieniądze mogę zrobić sklep? No oczywiście, że za Robuxy, no to w ogóle yy, to jest gra pod tym tytułem, że tutaj za Robuxy zrobisz wszystko. Za pieniądze, które się da zarobić w grze, nic. Ja co ja mogę zrobić? Mogę tylko sprzedać. Normalnie, aha, mogę odblokować. Za siedem milionów. Albo za pięć milionów, no to super, nie? Albo ja może nie mogę, bo tutaj jest za dwa miliony. Ja nie mam miejsca. To sprzedam cię, umiesz postać. Chodź. Sprzedany. A coś mi to dało? Aha. Nie, no to super. Normalnie sprzedałem Brainrota za, za zero złotych, nie? Zarąbiście, czekaj. Nie. Dobra, może teraz mi się uda przynajmniej tego banana zna pieprzonego. Kurde. Dobra, go powinien pokonać, go powinienem pokonać. No i mam, mam, mam. Mam go, chodź, chodź tu. Chodź, a nie gdzie tam. Umieść postać. Dobra. Dobra. On mi już tu będzie zarabiał. On gada jakieś dziwne rzeczy, nie? Ja biorę wszystkie jedzenia, nie? I mu to daję. On się musi najeść. Czemu on zmienia te brainoty tak? Ja pierdziu, nie? Balerina cappuccina i mu... Jaki by, bydle? Jaki bydlak? Sklepy tutaj eliksiry. Aha, mogę jeszcze eliksir, eliksiry kupować za te pieniądze, co prawda jako jedyną rzecz, ale przy o czterech milionów, nie? Obrót mam? No, oczywiście, że też trzeba za Robuxy zapłacić. No i to też za Robuxy, nie? Gdzie się nie odwrócić, wszystko za Robuxy, nie? To jest tragedia. Gra jest dla osób, którzy przypieprzają pieniądze na jakieś syfy w grach, nie? Znaczy, no tam jeszcze, wiesz, na grę. Ale na Robuxy. Dobra, dajemy mu jeszcze raz te żarcie. Normalnie marchewa. Wpieprzaj mi to marchewę, a nie! Widzowie, to jest siódma minuta tego filmu. Ja tu nic nie zrobiłem. Nie, bo tu się nie da. Czego ten tak wolno zaraje ta balerina cappuccina jakoś lepiej? To oni mogą sobie je brać, ale popatrz. Popatrz. Ich tu w ogóle nie ma. Gdzie oni są? Nie? Patrz. A nie, tu jest jakiś typ. Mickey Games. To nie Mickey. Nie, nie, nie nagrywam z tobą. Nie dzwoń do mnie. Oj, trzeba wyciszyć go. Widzowie, Mikołaj nie dał mi żyć, nie? Trzeba wyciszyć telefon i wszystko, nie? Na godzinę i spieprzaj. Dobra. Mm.
Jest to jakiś szympansini bananini. <clears throat> Będzie trzeba go wziąć. Dobra, go weźmiemy, no go weźmiemy. Mam go. Idziemy. Chodź! Umieścić gdzie jeszcze trzeba. Umieść postać. A ten niech będzie do sprzedaży, bo i tak mi nic nie daje, nie? A teraz trzeba zainwestować w simpan- szympansini bananini, nie? Dobra. I pyk. No i dobra będzie, nie? I wiem, że on musi stać się jak balerina cappuccina sześćdziesiąt koła dawać, nie? Dlaczego on chodzi tu za mną, no? Mikołaj jest wkurzający czasami, nie? No mogę tą lodówę pieprzoną zabrać w końcu. Zobaczymy. Nie, nie mogę. Kiedy ją będę mógł wziąć. Nie grałem więcej w tą widzowie grę, to jest jakieś gówno. Jak masz robuxy, to sobie w nią graj, nie? Jak masz robuxy, to sobie w nią graj. Jak masz robuxy, to sobie w nią graj. A tak, jak nie masz, jak ja, no to nara. No to nara, no bo patrz, szympansini, bananini, tylko się da. A ten mój to co to, w, w co się tu zmienia? Ten chyba taki nie był. Yy, trzeba go najeść, bo jeszcze go boję. On musi być bydlem. Jak balerina cappuccino. Pyk i pyk. Dobra, jest. Yy, dobra widzowie, dzisiaj taki króciutki mega odcinek, nawet dobrze nie zmontowany, ale mnie po prostu ta gra tak denerwuje, że ja to nie będę oglądał dziesięć razy jeszcze. Nie. To jest tragedia, co jest ta gra, to jest numer jeden, a numer dwa, że mnie Miki tu denerwuje, on chodzi ciągle za mną, gdzie on jest. Dalej oczywiście gra. On będzie grał, dopóki ja nie pójdę sobie, nie? A więc myślę, że wam się film spodobał. Jeżeli nie, no to oglądnijcie sobie z innych gier, bo w to się nie, nie da grać. Dobra, na razie. Kolejny odcinek z zablokowanym Mikim.